Radiologia zabiegowa cechuje się minimalną inwazyjnością, czyli właśnie tym, żeby pacjent po zabiegu mógł szybko wrócić do normalnego funkcjonowania. Dzień dobry, nazywam się Piotr Radomyski, jestem radiologiem pracującym w Wielkopolskim Centrum Onkologii. Radiologia zabiegowa jest to dziedzina medycyny, która wykorzystuje badania obrazowe, takie jak na przykład ultrasonografia albo tomografia komputerowa, do tego, żeby umożliwić leczenie zmiany nowotworowej w sposób minimalnie inwazyjny. W leczeniu przerzutów raka jelita grubego do wątroby radiologia zabiegowa oferuje szereg możliwości leczenia, które mogą stanowić alternatywę dla leczenia chirurgicznego, jak również być uzupełnieniem innych terapii onkologicznych, takich jak chemioterapia czy radioterapia. W Wielkopolskim Centrum Onkologii regularnie wykonujemy zabiegi termoablacji zmian przerzutowych w wątrobie. Podczas takiego zabiegu wprowadzam igłę anteną mikrofalową bezpośrednio do zmiany przerzutowej w wątrobie. Dzięki zastosowaniu technik obrazowania mogę się upewnić, że igła ta znajduje się w centrum zmiany nowotworowej, ale zarazem w bezpiecznej odległości od ważnych struktur, które muszą zostać nienaruszone. Sam zabieg termoablacji trwa kilka minut. Podczas tych, tych kilku minut y, antena mikrofalowa w igle wysyła y, mikrofale do otaczających tkanek i tkanka nowotworowa jest niszczona za pomocą temperatury. I jeżeli tylko jest taka możliwość, y, zabiegi te staramy się przeprowadzić przezskórnie, czyli bez otwierania jamy brzusznej. Czasami, z uwagi na trudne położenie anatomiczne zmiany nowotworowej, taki zabieg można również wykonać w trakcie zabiegu laparotomii, czyli po otwarciu jamy brzusznej. Takie zabiegi również w W C O są regularnie wykonywane. Innymi technikami stosowanymi w leczeniu przerzutów raka jelita grubego do wątroby, które oferuje radiologia zabiegowa, jest na przykład chemoembolizacja. Podczas zabiegu chemoembolizacji podaje się chemioterapeutyk bezpośrednio do tętnic zaopatrujących zmianę nowotworową w wątrobie. Pozwala to przede wszystkim na dostarczenie bardzo wysokiego stężenia, dużej dawki leku bezpośrednio do zmiany chorobowej, zarazem minimalizując ryzyko wystąpienia ogólnoustrojowych efektów ubocznych. Po podaniu takiego leku następnie zamyka się tę tętnicę, czyli inaczej embolizuje. Radiologia zabiegowa cechuje się minimalną inwazyjnością, czyli właśnie tym, żeby pacjent po zabiegu mógł szybko wrócić do normalnego funkcjonowania. W Wielkopolskim Centrum Onkologii zazwyczaj po wykonanej termoablacji zmiany przerzutowej w wątrobie pacjenci wypisywani są do domu dwie doby po, po zabiegu.
Efekty uboczne mogą wystąpić po wykonaniu każdego zabiegu, w tym również po wykonaniu zabiegów z zakresu radiologii zabiegowej. Na szczęście powikłania te występują rzadko i zazwyczaj występują dosyć krótko. Pacjenci szybko odzyskują sprawność po zabiegach z zakresu radiologii zabiegowej, szczególnie jeżeli uda się wykonać zabieg bez otwierania jamy brzusznej. Na koniec zachęcam Państwa jeszcze raz do aktywnej profilaktyki. Nie miej tego gdzieś.